Cześć, witajcie, z tej strony Hubert i gry, a dziś gramy w Clash Royale. Kolejny odcinek to jest drugi. Dostaliśmy golda, od razu otwieramy sobie skrzyneczkę. Dużo dostaliśmy sobie nawet. Mm. Dużo mamy sobie do kupienia. U, chciałbym takie coś mieć. O, takie coś. A, to jest za te diamenty, a ja mam... Myślałam, że to za golda. Okej. Okay. Jest coś na challenge. Ok. Zagramy dzisiaj sobie w challenge. Czekajcie. A może i nie zagramy. No, trzeba tutaj mieć dziesięć diamencików. Dobra. Nie, to nie. U record cards. Yy, sobie wybiorę. O, to bo Friend Battle. Na razie nie bardzo. No to nie mogę grać. Znaczy, on bonus. Free. Nie za bardzo wiem, o co tutaj chodzi. Pokazuje nam to, że tu jeszcze z dwie godziny. Więc battle. Dajemy sobie, będziemy walczyć na normalnym. Co się zrobiło? Czekajcie. O, już. Barbarians Ball. Ktoś mi zmienił deck. No ale spoko. Niech będzie. Wszystko widać. Yy, może teraz tak by poszedł Giant. Co? Ja jestem chyba jakimś tutaj teraz pro, bo jak widzicie, już mu zniszczyłem wieżyczkę i lecę od razu na króla, tak. Oj, mogłem tu już yy, tą zostawić armię na princesa. Ale spoko, niech będzie. Ołyczka tutaj może jeszcze to uratować. O, o, Wall Giant, Wall Giant, widzicie? Widzicie, jeśli tak, to fajnie. O, on już ma tą chmarę.
Yy, może teraz sobie tak Goblin Barrel by poszedł. Ale nie, on jest takim no, no, nubkiem, jak myślałem. Tutaj coś sobie wygrywa jak na razie. Chociaż nieźle mi szło, jak na pierwszy rzut oka. Od razu mu zabiłem pierwszą wieżyczkę. Nie wiem, w jaki to sposób. Może właśnie miałem teraz lepszy deck. Battle Ram się przyda. O, rozwaliłem mu drugą wieżyczkę. No i to, no i to właśnie teraz chyba go rozwalę może. Może, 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 może. Może, takie typowe słowo było. No nie, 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 łyczko, łyczko, łycz. Już ją zabił. Jak on tak mógł. Jeszcze armia niech to rozwali. Okej, Giant, Hunter i już wygrałem, moi drodzy. Na co mi te sześćdziesiąt sekund, jak już wygrałem? Po co mi ten Goblin Barrel? Jedno uderzenie już po... Ha, widzieliście? Wygrałem trzy do zera. Rozwaliłem mu dwie wieżyczki. Wiecie, to takie, że to, to zwycięstwo było wielkie. Po prostu. Ogromniaste. Wow, wow, wow. O, już mam open. Sobie od razu to otworzę. Może jakaś nowa karta będzie. U gemsy. Mam sześć gemsów. Archerkę. Arrows. Skeletons. Giant. Okej. Dobra, może sobie jeszcze mm, balon dodam za nią, za Walkirię.